Nowy skin! Legendarny skin! Siemano widzowie, z tej strony Matisek, a w dzisiejszym filmie do Brawl Starsa weszło nowe wydarzenie, specjalne wydarzenie. Za pierwsze miejsce dostajemy jakieś przejdź wyzwanie, aby zdobyć nagrodę mecha skrzynkę. Ona musi być mocna, ale musimy wygrać dwie gierki, a patrzcie, jak wygląda nasz stan porażek, czyli mamy tylko jedną szansę, czyli możemy raz przegrać, a w sumie to nie możemy w ogóle, bo wtedy zminusuje nam się jakby, no przegramy po prostu, no kurde, no. Wiecie, o co mi chodzi. Przed tym walnijcie łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli odcinek wam się spodoba i jeżeli uda nam się przejść wyzwanie, odblokujemy sobie calutki karnet jedenaście pozycji, a my już zaczynajmy! Dobra, dobra, wyglądają na bocików, wyglądają na... Nie, Shelly, co ty robisz? Montażysta, powtórz, powtórz to, powtórz to, co, co to Shelly zrobiło? Ja, ja se to wypożyczę, pozwolicie? Na wypożyczenie sobie klejnot. Proszę, weź to, weź to, weź to Lili, weź to Lili, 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 proszę cię, proszę cię, proszę cię, tak, tak, tak. Jak my to wygramy, to będzie comeback życia, ja ją chronię. Ja ją chronię jak własną córkę. Bum, bum, bum. Koniec rozgrywki i last gierka, żebyśmy zdobyli tą jakąś mecha skrzynię, no. Jak my to wygramy, no patrzcie na moje statystyki, a patrzcie na Lili, a Lili nas wykierowała trochę, ale no porównajcie sobie to, no kurde, Ke- I mamy człowieku jakiegoś stardropa, więc go otworzy. Mm, skina nie będzie, no. Niestety, odbieramy jeszcze stardropika. Mityczny, y, mityczny, mega dobrze, dobra, otwórzmy mitycznego. No. Punkty mocy dla dowolnego zadymiarza. Mega dobrze, naprawdę mega. O, raz, dwa, trzy, no. Może jestem odklejony, ale też słaby w Brawl Starsa, więc jak ktoś chce mnie pokierować w B S-ie, piszcie w komentarzu, to chętnie z wami pogram i napiszcie w ogóle, jak wam się film podobał, walnijcie łapkę w górę, subskrypcję i wszystko w ogólnie nie wiem, nie wiem co jeszcze możecie. Jeszcze napiszcie w komentarzu, człowieku, przepisz na barszczyk na święta, jaki wasza babcia robi. Spytajcie babci albo spytajcie czata G P T, prawie jak babcia. I no i wklejcie po prostu w opis, żeby film się wybił, a my zdobyli. Huu, dobra, proszę. Ta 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 sahur, din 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 dun, din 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 dun. Proszę, ej, wygramy to. Ej, niemożliwe, ej, niemożliwe, ej, niemożliwe, ej, niemożliwe. Przysięgam, w tamtej próbie macie teraz na ekranie, jak się denerwuję, bo przegrałem trzy razy z rzędu, a my na tym odcinku wygrywamy, no. No kurde, wygraliśmy, koniec rozgryw- rozgrywki, mamy to, mamy to, dobra. Dalej, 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 zwycięstwo, plus jeden star drop i doszliśmy. Epicki, to, to nieważne, to nieważne, jeszcze to też nieważne, o! Gratulacje wygrania wyzwania, specjalne wyzwanie, twoja nagroda, mecha skrzynka, odbieramy najpierw jakiś star drop, ale to nieważne. I, i co nam dropnie, bo według mnie to powinno być mocne. Stuknij, stuknij, trzy, dwa, jeden.
Dziesiątka, ej, to nie jest źle, błyskotki, monety, ósemka, monety, punkty mocy, świecąca trójka, znaczy piątka, jak mi to da, jak mi to brakowało i nowy skin, legendarny skin do Mortisa, legendarny skin do Mortisa, legendarny skin, nie, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie, co, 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 co my zrobiliśmy? On kosztuje jakby co trzysta gemów i to jest jakiś, jakiś człowieku, nie wiem, przetestujmy go jakby nie na pucharki, no bo ja jestem słaby, ale no możemy na tym, na tym, no, na nokaucie, będzie git. Aha, no fajna mapa na przetestowanie Mortisa, ale i tak, no spróbujmy. Oni mają bardziej zadymiarzy pod tą mapę, ale ja chcę przetestować Mortisa po prostu, no patrzcie. Patrzcie, człowieku, co tu, co, co ziomek sobie poleciał, what the hell. Puch, puch, zabiliśmy, zabiliśmy, to chyba nie jest legendarny skin jednak, ale mi się giga podoba jakby, <laughs> no nie wiem. Ocencie skinka w komentarzu, bo ja, ja go, no, zginąłem, ale mega, mega, mega się cieszę ogólnie, nie wiem, nie wiem czemu jakby dropnęliśmy legendarnego skina z jakiejś skrzynki losowej za wydarzenie, no what the hell. Nie. Przegraliśmy, ale animacja przegrania, zobaczmy animację przegrania chociaż na tym nowym skinie, nie no, mega mocny, no taki, taki Sigma zrobił cii. I, se z-, i zniknęli wszyscy, no kurde. Dobra widzowie, dziękuję za oglądanie tego kozackiego, świątecznego odcinka, bo to jest odliczanie do świąt z Matiskiem. Dziękuję za oglądanie, ale czekajcie, czekajcie, czy ja wam obiecałem jeszcze opening? Dobra, monetki. Odbieramy sobie wszystkie nagrody z karnetu jeszcze. Tak trzysta dropki na koniec filmu, bo mega nam od epicki, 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 no tylko epicki, ale mega nam oddało w tym filmie. Epicki, no rzadki, no. Dobra, wszystkie otwieramy, jak leci, jak leci, rzadki, rzadki, tutaj, rzadki i ostatni w tym filmie. Ja się z wami żegnam, a to jest mityczny Star Drop, więc ja się z wami żegnam, do następnego, bajo, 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 jajo. A tu człowieku, jak walniesz łapkę w górę, to skrzydła dostaniesz.